Robot planetarny MPM MRK-20 łączy w sobie wydajną pracę oraz nowoczesny design. To urządzenie sprawi, że gotowanie i pieczenie stanie się jeszcze przyjemniejsze. Urządzenie wyposażone w silnik o mocy 2600 W sprawi, że wyrobienie każdego ciasta stanie się jeszcze prostszym zadaniem. Przygotuj każde danie bez wyjątku szybko i wydajnie. Sześciostopniowa regulacja prędkości pozwala na dopasowanie tempa pracy urządzenia do Twoich potrzeb. Dzięki funkcji Pulse zyskujesz jeszcze lepszą kontrolę nad pracą robota. W zestawie znajdziesz dwie misy ze stali nierdzewnej, każda o pojemności aż 7 litrów. Z dwoma misami możesz zdecydowanie przyspieszyć pracę. W jednej wyrabiaj ciasto, a w drugiej ubijaj jajeczną pianę. W zestawie otrzymasz trzy wymienne mieszadła z silikonowym wykończeniem do ubijania lekkich mas i mieszadło w kształcie haka. Dzięki temu możesz uzyskać optymalny efekt swoich kuchennych wysiłków. Wraz z robotem otrzymasz dodatkowo osłonę na misę oraz silikonową łopatkę. Obydwa te elementy ułatwią Ci przygotowywanie posiłków, a osłona na misę dodatkowo uchroni kuchnię przed zachlapaniem. Robot planetarny MPM MRK-20 to model wykonany z wysokiej jakości materiałów. Oprócz tego wyróżnia się też wieloma innymi zaletami, dzięki którym przypadnie do gustu również wymagającym użytkownikom.